Cześć, dzień dobry wszystkim. Mamy ostatni weekend wakacji w Polsce.
Cześć!
Po-, kończą się wakacje, kończy się lato, a dla nas oznacza to początek kolejnej podróży. Było super lato w Polsce, naprawdę gorące i ciepłe. A, także bardzo miło spędziliśmy czas. Natomiast na jesień uciekamy. E, zapraszamy Was od razu na, na naszą kolejną podróż. E, zaczynamy już za kilka dni od Chorwacji. W Chorwacji spędzimy plus minus dwa tygodnie, to się jeszcze okaże. Będziemy w kilku miejscach. E, pokażemy na pewno Wam takie nasze miejsca sentymentalne, w których byliśmy już raz lub kilka razy, sami i z dziećmi. E, Pokażemy Wam na pewno miejsca, które są, są fajne dla dzieci, ale też nie tylko. Odwiedzimy też na pewno jakieś miejsca typu wodospady Krka, tak, tak myślimy, żeby, żeby tam pojechać. Możliwe, że coś jeszcze, zobaczymy. To wyjdzie w praniu. Plany, nasze plany mają też to do, do tego, że, że lubią się zmieniać i też, że tak powiem, nic, nic nas nie zmusza, że
Tak, wszystko robimy dosyć spontanicznie, w zależności od, od pogody, od zachowań dzieci, od naszych chęci i, i naszej siły tak naprawdę.
tak, tak, też ilości mojej pracy, prawda, zależy, zależy, zależy czy mam dużo, czy muszę siedzieć całe dnie przed komputerem, czy też mam, mogę sobie jakoś dzielić to na, na godzinę.
Tak.
Także zapraszamy Was serdecznie. Ta formuła naszych filmów tej jesieni się, się trochę zmieni. To znaczy będziemy, planujemy wstawiać, wstawiać filmy je, co najmniej dwa dziennie i to będzie rano i wieczorem. Do tej pory generalnie wstawialiśmy filmy o osiemnastej, więc to, to ten film będzie raczej utrzymany i jeszcze postaramy się wstawiać jakiś drugi film rano.
Krótkie takie, krótkie.
Tak, to i to będą filmy, to będą filmy raczej jednowątkowe, czasem może dwuwątkowe, tak żebyście mogli po prostu łatwiej znaleźć przydatne dla Was informacje. Będziemy się starać Wam, wam przekazywać wszystko, jak wygląda po prostu sytuacja na miejscu i, i, i też na koniec pewnie utrzymamy takie filmy podsumowujące, trochę drugie, trochę dłuższe, natomiast no na pewno nie będziemy już robić takich filmów po pięćdziesiąt minut, bo, bo po prostu ciężko, wiemy, wiemy po waszych komentarzach i po waszych opiniach, że ciężko się trochę w nich odnaleźć, dlatego będziemy robić trochę krótsze filmy, mniej wątków, będziemy starać się w nich umieszczać, żeby łatwiej po prostu było znaleźć przydatne informacje. Jednak te filmy z krótki, krótszymi wątkami, na przykład Na temat, jaką walutę zabrać do Turcji albo jakie ceny są w sklepie odzieżowym w Turcji, cieszyły się do tej pory naj, największą oglądalnością, dlatego, dlatego zrobimy dla Was, będziemy robić teraz dla Was podobne filmy. Także na początku, tak jak powiedzieliśmy, będziemy w Chorwacji, później jeszcze do końca nie wiemy, no i, no i będzie na pewno też Turcja, nasza ukochana Turcja. Yy, będą na pewno jakieś hotele, więc yy, oglądajcie. Będzie, mam nadzieję, że pomoże to Wam w podjęciu jakichś decyzji yy, wakacyjnych już na przyszły rok. Yy, zaczynamy, tak jak powiedziałem, gdzieś za około tydzień. Yy, także śledźcie nas, obserwujcie, kliknijcie, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, wtedy będziecie na bieżąco z naszymi filmami. I tak, miłego, miłej dalszej, dalszej, miłego dalszej części weekendu. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, cześć, hej.
Cześć.